Witam Was, koziorożce. To jest czytanie na styczeń 2020. Karty są rozłożone, żeby było szybciej w tym miesiącu i tak czytanie jest troszkę opóźnione, ale zobaczmy, co się tutaj dzieje. I trochę mocna sytuacja, bo w samym centrum karta śmierci, która często nie jest łatwa, tym bardziej, że mamy też tutaj i piątkę pucharów i tak jakby no, szykująca się zmiana, być może strata czegoś, na czym nam zależało, ale nie spadacie tak nisko <laughs> po tej całej zmianie, chociaż tutaj w przeszłości karty pokazują, tak jakby sytuacja była bardzo dobra dla ciebie i ona się tutaj niestety zmienia. Ale jesteś zorientowany jakby na nowe rzeczy, na odkrywanie nowych rzeczy, zaczynanie nowych rzeczy. Myślę, że <clears throat> zanim coś nowego się zacznie, trzeba będzie zrobić jakąś analizę, jakiś taki remanent tego, co zostawiamy. Bo jakby są jakieś konsekwencje właśnie naszych działań i trzeba będzie im stawić czoła. Ponieważ tutaj właśnie w naszym otoczeniu pokazuje się sprawiedliwość jako taka karta otoczenia i sprawiedliwość tak naprawdę mówi o <laughs> swoistego rodzaju karmie. Oczywiście może mówić o jakichś sprawach sądowych i takich jakichś wyrokach, ocenach, ale ona po prostu, sprawiedliwość jest raczej taką kartą, która mówi o tym, że jakby czeka nas to w zależności od tego, jakby co zrobiliśmy, tak? Czyli są to konsekwencje jakby naszych działań, takie dostajemy wyniki i poniekąd jest to trochę karta karmy, ale jakby jest to raczej karta właśnie zależna od tego naszego zachowania, bo czasem, prawda, karma działa tak, że możemy coś spłacać bądź jakby wypełniać jakąś karmę z poprzedniego życia i nie do końca rozumiemy, dlaczego jakieś sytuacje się zdarzają, albo po prostu mamy czegoś doświadczyć i taki los nas spotyka. Natomiast ta karta sprawiedliwości jest bardziej zależna od jakby naszych własnych czynów. I trochę jest tutaj właśnie, co zrobiłeś, to co masz, tak jakby. Przychodzi też no jakaś totalna zmiana, ale jakby no, to, co masz w głowie, mamy też tego asa kijów i as kijów mówi też o takim zaczęciu wszystkiego od czystej kartki, zupełnie nowej rzeczy, jakby zupełnie takiego odrodzenia, być może zupełnie nowa praca albo nawet zmiana miejsca zamieszkania. I jest to jakaś forma transformacji, zwłaszcza na tej talii właśnie widzimy, że mamy tego motyla, który jest w ogóle przykładem transformacji. On często się pojawia też właśnie w karcie śmierci, ponieważ z poczwarki, gdzie poczwarka <laughs> jest totalnie innym stworem niż ten piękny motyl i to się właśnie, to jest ta transformacja zupełnej takiej przemiany. I no, symbolizuje to właśnie ta sytuacja i jakby mam wrażenie, że ty potrzebujesz tej zmiany i ona przychodzi. I jakby jak ty się pokazujesz w tej sytuacji? No jest ósemka pucharów. Ósemka pucharów mówi o pozostawianiu czegoś i właśnie wyruszeniu w nieznane na poszukiwanie tych brakujących rzeczy, które właśnie brakują w naszym życiu. Więc jest to pewnego rodzaju właśnie porzucenia tego, co mamy i znalezienia czegoś nowego, poszukiwania. I jest to droga trochę taka właśnie przez noc, nie wiadomo, co nas spotka, natomiast ona ma taki zwiastun optymistyczny, ponieważ widać tutaj tego delfina, który towarzyszy właśnie w tej podróży. Więc coś pozytywnego tutaj się szykuje i idziecie ku swoim marzeniom. Zostawiacie pewne rzeczy za sobą i właśnie, co było za tobą? Jaka jest w ogóle przyczyna? <clears throat> No i mamy kartę cesarzowej i piątki pucharów. I no cesarzowa jest tutaj matką, więc niestety dla niektórych ta karta śmierci i jeszcze zwłaszcza ten as pucharów może po prostu mówić o jakiejś stracie właśnie ciąży, bo jest to kobieta ciężarna, ale ta karta mówi również, no piątka pucharów mówi właśnie o takiej żałobie, o stracie, o tym, że coś nie wyszło, coś się nie udało i jakby nie umiemy dostrzec jakby pozostałości, jakby pozostałych tych rzeczy, które chcemy. I powiem tak, właśnie, ponieważ jakby ten as pucharów, który jest tutaj wyzwaniem w tej karcie, jakby jest dopełnieniem tego, co straciliśmy, więc tak jakby myślę, że nie będzie tak od razu na hop siup łatwo odnaleźć jakby tej trójki pucharów, tak? Bo mam nadzieję, że to widzicie. Trzy puchary są rozlane, pozostałe dwa i jak dodamy do tego ten jeden nowy, prawda, ten nowy początek, na który ty jesteś zorientowany, koziorożcu, no to mamy znowu trzy i tak jakby odnajdujemy w innym miejscu to, czego potrzebujemy, jakby ten żal się tutaj kończy. Natomiast co będzie wyzwaniem, to nie będzie aż takie właśnie łatwe, dlatego mówię, że myślę, że najpierw trzeba tutaj porządnie posprzątać sprawy i żeby jakby zacząć w innym miejscu. Troszeczkę spadacie o stopień niżej, ale właśnie to, co jest ważne tutaj, ponieważ wynikiem mamy też tą dziewiątkę pentakli, to nie jest taki upadek w ogóle <laughs> zupełnie do zera, prawda? To jest tylko o jeden stopień. I tutaj możesz nie zdawać sobie z tego sprawy, że to wcale nie jest takie dramatyczne.
Właśnie, bo tak, przyczyną tej sytuacji mamy cesarzową i cesarzowa no, wiedzie bardzo wygodne życie, pełne dostatku, jest uosobieniem piękna i cały dobrobyt się tutaj wokół niej tworzy. No, jest to symbol właśnie tej troski, matki. No, symbolizuje taką kobietę, która trzyma w sobie właśnie sekret tych czterech królowych, wszystkich właśnie kolorów. Także jest uosobieniem właśnie takiej bogini, symbolem Wenus. Bardzo ładna karta. Ale ogólnie symbolizuje wygodne życie. Właśnie kobiety takiej, kobiety na wypoczynki, Lady of Leisure, tak się to trochę <laughs> po angielsku nazywa, która właśnie ma dostatne życie, często no nie pracuje, tylko jakby dobrobyt się u jej stóp pojawia. No i w przeszłości również mamy tą kartę szóstki kijów. Szóstka kijów mówi o sukcesie, o dostrzeżeniu naszej wartości, o akceptacji siebie, ale to jest karta, <clears throat> która mówi w ogóle o zwycięstwie, ale jest to takie zwycięstwo i uznanie ludzi z naszego otoczenia, więc taka trochę chwała. I jakby patrząc na te karty, jakby te dwie karty były w przeszłości, więc całkiem <laughs> niezłe życie, niezła sytuacja, prawda? Chwała i dobrobyt. <clears throat> Więc myślę, że coś takiego właśnie się tutaj kończy i ta piątka pucharów mówi, że no potrzebna jest zmiana tej sytuacji. W głowie jesteście zorientowani na tą zmianę, więc fajnie, bo jest pewnego rodzaju otwarcie i sami możecie nawet zapoczątkować tą zmianę, prawda? Bo jakby czegoś w tym brakuje, czegoś jeszcze trzeba poszukać. Są dwa asy, więc no, szykuje się ten nowy początek, jest to zorientowanie, więc karta śmierci mówi o silnej potrzebie zmiany stylu życia, zmiany środowiska, otoczenia, przeorganizowania naszego życia. <clears throat> Także mam wrażenie, że jesteście albo trochę popchnięci do tej sytuacji, ale tak jakby wkraczacie na tą drogę, tak? Bo to jakby jest trochę to wasza decyzja, tak jakby, tak? Ona wynika z jakiejś potrzeby waszej, ponieważ to jesteście wy tą odchodzącą osobą, mam wrażenie. I co następuje dalej? Mamy właśnie <clears throat> Mamy również w waszym otoczeniu, jakby tej sytuacji, kartę sądu, kartę sprawiedliwości. I sprawiedliwość właśnie jest tutaj takim werdyktem, oceną, przywróceniem równowagi. To może być taka właśnie karta, która właśnie dosyć rygorystycznie ocenia sprawę, biorąc za i przeciw, plusy i minusy. Bardzo tak zero-jedynkowo, ale jakby jest tutaj stanowcza ocena, no i może się to wiązać właśnie z jakimś takim wyrokiem sądowym, który narzuca tą przemianę. Tak jakby tu niewiele jest sposobów na to, żeby to jakoś obejść albo jakoś zmienić, przegadać, obgadać. Raczej jest po prostu białe albo czarne. I ten werdykt jest. I to może być taka dosyć surowa karta, w zależności od tego, jak ta sytuacja u ciebie się toczyła, bo to jest twoje otoczenie. Otoczenie będzie dosyć właśnie oceniało sytuację na podstawie czynów, tak? Więc może trzeba będzie się właśnie z tym zmierzyć. Czego będziesz doświadczać? Mamy siódemkę pentakli. Siódemka pentakli mówi o tym, że szacujemy, co mamy. Jest taki właśnie remanent. Patrzymy, w co możemy zainwestować, kiedy nasze plony będą zebrane, jakby co jest nasze, co nie jest nasze. Tak, to jest też karta takiego rozrachunku i jakby takiego jakiegoś punktu, to jest dopiero 70% jakby pracy zrobiona. I to jest taki punkt właśnie, żeby sprawdzić, gdzie jesteśmy, co dalej, w co teraz będziemy inwestować, czy to nam się opłaca. Jeżeli chodzi tak samo o związki właśnie, czy ja jakby, co mi z tego zostało, jakie są moje lekcje, kiedy będą jakieś owoce tego, ile trzeba jeszcze w to włożyć jakby zaangażowania, czy chcę się w to zaangażować. Wszystkie takie pytania, które właśnie mówią o takim szacowaniu właśnie remanencie własnego życia. I układaniu też planu, bo to jest karta takiej cierpliwości, karty, gdzie już naprawdę sporo pracy włożyliśmy i jeszcze trochę trzeba będzie włożyć, ale jest pewnego rodzaju duma z tego i szacowania, ile to jest warte. <clears throat> Czego nie widzisz w tej sytuacji? Mamy czwórkę pucharu, czwórkę kijów. I czwórka kijów jest tutaj kartą jakiegoś uwieńczenia, jakiegoś kulminacyjnego momentu. Znowu jest to karta jakiegoś zwycięstwa, tak? Tak jakby to, co było w przeszłości. Ale karta jakiegoś takiego momentu, kiedy możemy świętować pewien etap ukończony. Natomiast jest to karta jakiejś stabilności i jakby otwarcia się nowych horyzontów, nowych dróg, ponieważ jest to karta brama, która otwiera przed nami jakby kolejne etapy. Jest to karta 11-11, więc jakby nie widzisz tej sytuacji, no bo ona może być trochę dramatyczna, wydawać się dramatyczna, taka zdecydowana, taka ostateczna, no nie ma żartów, tak jakby, tak? Jest to, te w ogóle karty mogą mówić o tym, że decyzje są ostateczne, że raczej nie będziemy ich zmieniać. Twoja decyzja, to jak oceni cię środowisko, trochę są takimi poważnymi, nie do śmiechu, o, nie do śmiechu. Także sprawa może wyglądać tak, że jakby jest to zadecydowane i nic jakby naszej decyzji nie zmieni, nie odwróci. Natomiast ta karta, myślę, że pokazuje tutaj, że jesteś jednak w pewnej stabilności, jest to jakiś sukces, jakieś osiągnięcie i otwarcie się nowych horyzontów, nowych drzwi dla ciebie, tak? I ładnie się to wszystko kończy, bo kończy się dziewiątką pentakli i dziewiątka pentakli jest kartą niezależności. Zwykle jest to właśnie taka kobieta bizneswoman, która prowadzi swój biznes, doprowadziła go do jakiegoś stanu, ma z tego korzyści finansowe, cieszy się nimi i ma tą swoją niezależność. I ona sporo osiągnęła to swoją ciężką pracą i jakby często właśnie dziewiątka pentakli jest nazywana w tarocie właśnie w tych małych arkanach cesarzową, młodą cesarzową. Więc tak jakby nie spadasz tutaj jakby w tej przemianie bardzo nisko, bo jakby byłaś cesarzową i tak jakby wchodzisz na, nie spadasz ze swojej ścieżki, wchodzisz na trochę jakby cofasz się trochę w czasie, być może jakiś, nie wiem, projekt się nie udał albo coś, także jakby będziesz dalej kontynuować swoją ścieżkę, ale jakby troszeczkę jakby cię to cofa, że tak powiem, w tych osiągnięciach, ale nie dramatycznie, bo jest to również w ogóle cesarz, ta dziewiątka pentakli mówi o niezależności, o tym, że sama decyduje ta kobieta, gdzie inwestuje, ona mądre inwestycje robi, ale ona się też cieszy jakby z tego, że to jest wszystko jej osiągnięcie, ona z tego korzysta i to jest w ogóle też karta takiego dobrobytu, kiedy możemy poświęcić pieniądze na jakieś luksusowe rzeczy dla siebie, często związane w ogóle właśnie z wyglądem, z dbaniem o siebie, wakacjami i trochę takie właśnie luksusowe rzeczy, które inwestujemy w siebie. Także karta jest ładna, daje ci to poczucie jakiejś niezależności.
No bo cesarzowa jest tak jakby żoną, a dziewiątka pentakli raczej jest singielką, więc tu możesz jakby stracić pewien status, ale zyskasz niezależność. Pod wszystkim jest ten rycerz pucharów, więc może tutaj chodzić o jakiś romans, może chodzić o jakieś ideologie w ogóle. To może być po prostu tak jakby idziesz za własnymi przekonaniami i one doprowadzają cię do tego, że jakby no trochę jesteś tutaj niezależna, idziesz za swoimi przekonaniami, bo ten rycerz pucharów jest często taką kartą takiej osoby, która ma swoje ideały, ideologie i po prostu ich nie zmienia. Zobaczmy w ogóle, jaka by była karta rada dla koziorożców w tej sytuacji. Zobaczmy. Koziorożcy, styczeń 2020. Jaka by była rada dla koziorożców? Okay. Królowa mieczy i rycerz mieczy. No to są dwie karty, które mam wrażenie mówią tutaj o jakimś odwadze, postawieniu na swoim. Być może coś takiego, jakby nie bójmy się użyć jakby jakiś, no oni mają obydwoje miecze, więc jakby są gotowi zaatakować i są gotowi się bronić również, tak? Wydaje mi się, że chodzi tutaj o to środowisko, tak? Jeżeli ktoś cię tak surowo oceni, nie bój się jakby bronić swojego. Zobaczmy jeszcze jedna karta. I jakby wyjść też naprzeciw tej sytuacji, myślę. No i król pucharów. Dużo tych same karty dworskie. To nie są też twoje energie. Królowa mieczy i rycerz mieczy mogą mówić o, jeżeli chodzi o tutaj właśnie tą kartę sprawiedliwości, mogą reprezentować osoby, które są bardzo inteligentne, prawnicy, osoby, które władają bardzo elokwentnie językiem, mają sporą wiedzę taką detaliczną.
No, czy to jest związane z tym królem pucharów? Król pucharów ogólnie mówi o takim uspokojeniu emocjonalnym sytuacji, tak? Natomiast jest tutaj jakaś swego rodzaju rozgrywka, tak jakby może też warto oddać jakby w czyjeś ręce jakby załatwienie spraw. Bo on jest spokojny, tak? A ci <laughs> są gotowi do walki, prawda? Tutaj mamy zimę, tutaj mamy właśnie ten ogród. Myślę, że tak, myślę, że o to tutaj chodzi, że warto jakby oddać, jeżeli chodzi o jakieś takie kwestie prawne, oddać w ogóle sprawę jakimś osobom, które się bardzo dobrze na tym znają i elokwentnie jakby mogą bronić jakby naszej sytuacji, tak? Żeby mieć taki spokój, tak właśnie jak ten król pucharów, który jest tutaj właśnie w tym ogrodzie. No dobrze, myślę, że to wszystko, koziorożce. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się w przyszłym miesiącu.